Aha, tak. A, D,
Znaczy tak, podnieście ręce. Skazany na zabawę, tuż poli na cierpienie.
Lot, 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 tak, lot, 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 a.
Chopin graj. Ja, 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 ja. Skazany na zabawę, tuż poli na cierpienie. Zuchwały złoczyńca myślę, że ma dobre serce, a pikawa pompowała tylko czarną krew. Ty na droga rzuca klątwy w stylu, że robię zlew. Chłodny bruk, spacer gołych stóp, po rozbitym szkle. A na barach ciąży opcja farmen, opcja strongman. Co za pech, chciałem mocno przejść, tylko miękki mech. Zamiast tego rozsączony węgiel, no co za dzień. Myślę policz do trzech, śmiało przed siebie rusza i gotowy jak Nick Cave. Zerkam w kierunku lustra, ból kuszuje, maskarada pod oczami się. Życie miało na mnie haka jak jebany handyman. Chłopaki nie płaczą, chłopaki się wieszają, a diabeł znów się kręci w pobliżu mało sądu. Kiedyś miałeś przyjaciela, jednego z dobrych ziomków, który podpłynął prądem i znów pod wpływem prądu z rana boli. Tu zbyt wielu martwych Kennedy, zbytnio zaufali, chociaż oku nie widzieli, bo nie dostrzegli fałszu, będąc na wiecznym rauszu. To świat pełen oszustwa i przyczajony. Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych dni, niczym najgorsze dragi, potem słone łzy. A zepsuta głowa pcha mnie do tamtych chwil, zbyt wygórowana cena za ten kiepski film. Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych lat, miewam poczucie winy, to podziemny świat. Był cały moim życiu, dzisiaj czysto gra. Wcześniej niczym skazaniec, a nade mną kat. Zamiast siedzieć na chacie, ja wolałem pójść w tango. W lodówce trzy cytryny, hormon i przejrzałem mango. Z czasem boli na nie potrafiłem się ogarnąć, chociaż dzisiaj nadal wjeżdża bukkatini z carbonarą. Uszko filiżanki zmaczowane z kciukiem oraz palcem wskazującym reszta ziomuś uwolniona. Wszystko jest perfekto, więcej mam niż Abi Słowa. Pomimo mordy sztabu na terytorium Włocha. Z buta na sportowo jak nawijałem Caracas. Nadal wyjebka w auta, a więc bujamka jak Praga. W głowie mniejszy bałagan, widzę choćby po kukach. Plaża ich rozjebała, to coś więcej niż lodówka. Synu, ty nie będziesz jak skurwysyn Baskerville. Już moja głowa byś na smyczy trzymaj psy. Dobrze, nie bierzemy jeńców, zapewne masz we krwi. Od małego powtarzają, jaki ojciec, taki syn. Miasto kusi full serwisem, możesz osiąść na mieliźnie, zakosztować giliźnie, albo wyłamać na pizdę. Tutaj pieniądze nie świecą, jeśli chodzi o biznes, nie ma żadnego znaczenia, skąd pochodzą one wszystkie. I zajebiście, i zajebiście. Lot, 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 lot. Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych dni, niczym najgorsze dragi, potem słone łzy. A zepsuta głowa pcha mnie do tamtych chwil, zbyt wygórowana cena za ten kiepski film. Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych lat, miewam poczucie winy, ten podziemny świat. Był całym moim życiem, dzisiaj czysto gra. Wcześniej niczym skazaniec, a nade mną Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych dni. Niczym najgorsze dragi, potem słone łzy. A zepsuta głowa pcha mnie do tamtych chwil. Zbyt wygórowana cena za ten kiepski film. Czasem bardzo mocno czuję gorycz tamtych lat. Miewam poczucie winy, ten podziemny świat był całym moim życiem, dzisiaj czysto gra. Wcześniej niczym skazanie, a nade mną klat.
SLO!